Halo, dzień dobry. Kręcimy się z Krysią po Polsce. Dzisiaj szybko Wrocław, potem Wieliczka i zapowiedź, bo miałyśmy to wczoraj zrobić. Tutaj Krysia, bo ja nie mam stojaka, więc muszę mieć długą rękę, o.
To taka Krysia od rana po spaniu u Ewy z kotami.
Tak, obydwie jesteśmy po prostu sauté i masakra. Dobra, koniec, bo znowu będzie, że się lansujemy i jeszcze się krygujemy. Ważny komunikat. Jutro pełnia księżyca. Kręcimy się po...
<laughs> Blood Moon, krwisty księżyc.
Zostawmy te księżyce, jakie krwawe czy nie krwawe, w perygeum czy w apogeum, to zostawmy. W każdym razie pełnia i kręcimy się w Krakowie na Wawelu. Dla wszystkich, którzy czekają na info, punkt spotkań jutro
Pod wiązem.
o tak może tak zrobię. Jutro przed południem, 10:00 na Wawelu, vis-a-vis katedry, pod wiązem, drzewo wiąz, to jest jakaś restauracja w okolicy, zaraz za drzewem, więc tam jest punkt spotkań.
Zaraz za drzewem.
Jeśli ktoś chce dołączyć, to tak tutaj Krysie. Nie wiem, czy nas w ogóle słychać, bo jest bardzo głośno w samochodzie. Nie mamy słuchawek i w ogóle nic.
Nie no, miejmy nadzieję, że nas słychać. Spotykamy się o 10, a 8, czyli we wtorek, czyli jutro.
Czyli jutro.
I coś tam porobimy i lecimy dalej.
I jak ktoś będzie chciał poznać Jarka i Natalkę, czyli pogadać o Normobarii, to być może będzie czas. Będzie Karol, Marek od wierszyków i będzie, no, kto będzie, ten będzie.
Marek Karol od wierszyków. Tak? Tak, kto wie, ten wie.
Kto wie, ten wie, a kto nie wie, to nie musi wiedzieć. To tak, to jest, no, buziaczki, bye!
Tak, do zobaczenia. Bye!
Tomeczku, będziesz musiał głos poprawić. Pozdrawiam.